Podsumowanie działań na rzecz środowiska.
Chcemy pochwalić się naszymi działaniami, a jest czym się chwalić.
Chcą uruchomić nowe kierunki studiów.
W tej chwili kończymy procedurę formalną, to znaczy w dniu dzisiejszym Senat ustali program studiów, pan rektor podpisze wniosek.
Z roku na rok turystów przybywa.
Będziemy musieli wspólnie z naszymi partnerami ze strony czeskiej zastanowić się nad limitowaniem wejść na Śnieżkę.
To jest serwis informacyjny Telewizji Dami. Paweł Guszała, zapraszam. Dzisiaj rano Volkswagen Golf nie zatrzymał się do kontroli drogowej na ulicy Sudeckiej w Jeleniej Górze. Pojazd raptownie przyspieszył i zaczął uciekać w kierunku Alei Wojska Polskiego. Policyjny radiowóz ruszył za nim. Pościg zakończył się dopiero przy dworcu PKP, gdzie dwóch mężczyzn porzuciło pojazd i zaczęło uciekać pieszo. Po kilku minutach obaj zostali zatrzymani przez funkcjonariuszy i jak się okazało, byli pijani. Teraz kierowcy grozić może nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Policja, Straż Karkonoskiego Parku Narodowego, Nadleśnictwa Śnieżka i Kamienna Góra w niedzielę na przełęczy Okraj doprowadziły do zatrzymania 26 i 44-latka poruszających się skuterami śnieżnymi blisko terenu objętego ochroną Natura 2000. Policjanci po pościgu odstąpili od wydania mandatu, który mógł wynieść od 500 do 1000 zł. Skierowali sprawę do sądu. Przypomnijmy, ostatnio za podobny czyn inny miłośnik skuterów śnieżnych został ukarany przez sąd 12 tysiącami złotych. Wczoraj w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu odbyła się konferencja prasowa. Na niej prezes Łukasz Kasztelowicz i wiceprezes Bartłomiej Wiązowski podsumowali działania podjęte w 2019 roku i zdradzili plany funduszu na 2020 rok. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu przygotował krótkie podsumowanie dotychczasowych działań i omówił plany na najbliższe 12 miesięcy.
Chcemy pochwalić się naszymi działaniami, a jest czym się chwalić, ponieważ do Dolnoślązaków, do dolnośląskich instytucji popłynęło ponad 200 milionów złotych. To jest kolejny rok po roku 2018, gdzie udaje nam się to tempo utrzymywać.
I zrealizowaliśmy bardzo wiele zadań, które są ważne dla klimatu i chociażby stanu powietrza na terenie Dolnego Śląska.
Mowa m.in. o modernizacji placu zabaw przy Klinice Transplantacji Szpiku, Onkologii i Hematologii Dziecięcej we Wrocławiu, modernizacji i montażu instalacji filtrów oraz kanałów odprowadzających spaliny w elektrociepłowni w Polkowicach, otwarcie elektrowni słonecznej w Ligotce, zakupie nowych wozów strażackich, programie Mały Strażak czy reintrodukcji sokoła wędrownego. Te wszystkie zadania, a nawet więcej, Wojewódzki Fundusz wspierał i dofinansowywał. Nie można zapomnieć o sztandarowym programie Czyste Powietrze.
Nabiera tempa. W tamtym roku w rękach Dolnoślązaków, na kontach Dolnoślązaków przeliśmy kwotę 17 milionów złotych. W obecnej chwili to już jest kwota 25 milionów złotych, a w 2020 roku łącznie planujemy, mamy środki na to, żeby 100 milionów złotych zostało skierowane właśnie dla tych osób, które chcą wymienić te kolokwialnie nazywane kopciuchy.
Zmierzamy ku dość dużemu usprawnieniu i przyspieszeniu tego programu. No, ze względu na to, że niewystarczającą ilość, jak do tej pory, około 2000 wymiany kopciuchów wymieniliśmy. Natomiast termomodernizacja, która łączy się właśnie ze zmianą źródła ogrzewania, no jest jak najbardziej pożądanym elementem tego programu i najważniejsze jest to, żeby uprościć, usprawnić tak, żeby jak najwięcej beneficjentów złożyło wnioski.
Przede wszystkim będzie prościej i przejrzyściej. Wniosek zostanie odchudzony. Nie będziemy musieli badać dochodów mieszkańców, ponieważ program będzie powszechny, będzie jednolita stawka wsparcia dla wszystkich Dolnoślązaków. Oczywiście zachowujemy tą możliwość wsparcia osób najuboższych, to będzie większa intensywność dofinansowania, ale nie my już będziemy badali dochody i stan majątkowy tego mieszkańca, będzie to robiła gmina.
Dodatkowo o dofinansowanie będzie można starać się nawet po wykonaniu zadania, co z pewnością ułatwi Dolnoślązakom korzystanie z tego programu. Oprócz tego Wojewódzki Fundusz w 2020 roku będzie realizował szereg innych zadań i projektów.
Tych programów jest szereg. Przede wszystkim mamy kwestię finansowania właśnie służb ratowniczych. Mamy program nadal zakupu średnich wozów bojowych dla OSP i myślę, że ten rok będzie równie rekordowy jak poprzedni rok. Poprzedni rok to, tak jak wspomniałem, 34 pojazdy. Myślę, że w tym roku będzie ta ilość podobna. Zamierzamy kontynuować program Mały Strażak. Nadal oczywiście kontynuujemy nasze działania z zakresu wsparcia dla ochrony wód i gospodarki wodnej, gospodarki wodno-ściekowej. Realizujemy program regeneracji gleb poprzez wapnowanie, czyli program wsparcia dla Rolników. Pierwsze wypłaty w tym roku już idą.
W planach jest także budowa 4 nowych farm wiatrowych przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu.
Inwestycji trzeba się przygotować.
Bardzo możliwe, że w tym roku Karkonoska Państwowa Szkoła Wyższa uruchomi nowy kierunek studiów. Kiedy prowadzona będzie rekrutacja i czego będzie dotyczyć? O tym więcej w materiale Kamili Krawieckiej-Bryl.
Projektowanie i eksploatacja maszyn to najnowszy kierunek, który ma zostać uruchomiony przez Karkonoską Państwową Szkołę Wyższą. 9 marca władze uczelni podpisały porozumienie z przedstawicielami firm PM Poland i WEPA w sprawie wspólnego opracowania programu studiów.
W tym wszystkim najważniejsza jest innowacyjność, żeby nie tylko tkwić w rozwiązaniach, które wszyscy znamy od lat, ale żeby iść do przodu, żeby szukać nowych wyzwań. I myślę, że właśnie młodzi ludzie, absolwenci szkół wyższych, widzący świat może innymi oczami, mają szansę go zacząć zmieniać.
Miały to by być trzy specjalności: inżynieria wytwarzania papieru, zarządzanie produkcją w przemyśle budowy maszyn oraz inżynieria budowy maszyn.
W naszym przemyśle, w naszej branży to nie da się budować maszyn papierniczych bez zatrudniania inżynierów. Jest to ewidentna sprawa. Mamy problem z pozyskiwaniem kadry. Myślę, że ta inicjatywa nam w tym znacznie pomoże.
Obie firmy cały czas się rozwijają i poszukują specjalistów.
Plany na 2020, jeśli chodzi o firmę, jesteśmy w trakcie realizacji kilku bardzo skomplikowanych projektów, bardzo wymagających dla odbiorców zarówno w Azji, jak i w Ameryce Północnej. Są to duże projekty, które postawią obroty firmy o kolejne 20% wyżej w stosunku do zeszłego roku. Jest to bardzo wymagające niestety od naszej kadry, zarówno po stronie projektowania, jak i po stronie wykonawstwa, a następnie uruchomień tych urządzeń. No po prostu mamy bardzo dużo pracy w tej chwili.
Największym w tej chwili wyzwaniem to jest aktualna sytuacja, ponieważ nie nadążamy z produkcją, wszyscy się chcą uhigieniczniać jak najbardziej, no ale z drugiej strony też chcemy się dalej rozwijać i szykujemy się do tego, żeby się do tej nowej sytuacji na rynku jak najszybciej i jak najbardziej dopasować, dostosować.
Jak będzie wyglądała dalsza procedura związana z uruchomieniem kierunku projektowania i eksploatacji maszyn? O to pytaliśmy już prorektora Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej.
W tej chwili kończymy procedurę formalną, to znaczy w dniu dzisiejszym Senat ustali program studiów, pan rektor podpisze wniosek i ten wniosek wysyłamy do Ministerstwa, a za pośrednictwem ministerstwa do Polskiej Komisji Akredytacyjnej. W ich rękach jest teraz właśnie decyzja o tym, jak to się potoczy. Robimy zgodnie z harmonogramem. 6 miesięcy przed rozpoczęciem procesu kształcenia taki wniosek musi być wysłany, czyli chcielibyśmy, żeby od 1 października tego roku, czyli w nowym roku akademickim, żeby taki kierunek już ruszył.
Uczelnia od lat stawia na profil praktyczny.
Od dłuższego czasu mówimy o współpracy pomiędzy przemysłem a uczelniami wyższymi. Nasza uczelnia realizuje profil praktyczny i wydaje mi się, że udało nam się zrealizować wspólny program studiów, który właśnie spełni wszystkie wymagania takiego kształcenia praktycznego.
Wszystkie szczegóły dotyczące oferty uczelni znajdą Państwo na stronie kpswjg.pl.
Jak podaje portal internetowy jelonka.com, trwa burza w Związku Gmin Karkonoskich. Z końcem lutego Katarzyna Markowska przestała pełnić funkcję dyrektora biura ZGK. Jednocześnie Michał Orman złożył rezygnację z funkcji przewodniczącego zarządu. Wójt gminy Mysłakowice nie zgadza się m.in. z propozycją przeniesienia siedziby Karkonoskiego Systemu Wodociągów i Kanalizacji do Pałacu Bukowiec, a także z koncepcją ogłoszenia upadłości przez Karkonoskie Centrum Gospodarki Odpadami. Nasz region rocznie odwiedza około 3 milionów turystów. Większość z nich w trakcie swojego pobytu udaje się do Karkonoskiego Parku Narodowego. Trasy turystyczne są coraz bardziej zatłoczone. Czas zadać pytanie, co dalej? Ostatnio na ten temat rozmawialiśmy z Andrzejem Rajem, dyrektorem Karkonoskiego Parku Narodowego. Boom turystyczny w Karkonoszach z jednej strony cieszy lokalnych gestorów bazy noclegowej oraz gastronomicznej, z drugiej martwi przyrodników. Karkonoski Park Narodowy nie należy do największych parków w Polsce, a z roku na rok po jego terenie porusza się coraz większa liczba turystów.
Zagęszczenie szlaków turystycznych, jak też zagęszczenie samych turystów na jednostkę powierzchni w Karkonoszach jest większe niż w Tatrzańskim Parku Narodowym. To wszyscy wiemy, w Tatrach mamy 4,5 miliona odwiedzających, ale obszar Tatrzańskiego Parku to jest ponad 22 tysiące hektarów. My te 2,5 miliona koncentrujemy na obszarze 6 tysięcy hektarów. To już pokazuje nam, jaka różnica jest między Tatrami a Karkonoszami.
Tak duże zagęszczenie ruchu turystycznego na karkonoskich szlakach utrudnia nie tylko prowadzenie ochrony przyrody, ale także wpływa negatywnie na bezpieczeństwo osób poruszających się po nich. Dlatego już teraz władze KPN-u zastanawiają się nad pewnymi rozwiązaniami.
Powinniśmy szukać rozwiązań takich, aby ten ruch rozłożyć na znacznie większy obszar.
W jaki sposób?
No, myślę, że nie.
Zakazami? Nakazami?
Przede wszystkim w ramach całego powiatu jeleniogórskiego powinniśmy wypracować strategię rozwoju ruchu turystycznego i patrzeć na ten rozwój ruchu turystycznego nie poprzez pryzmat tylko Parku Narodowego czy poszczególnych gmin, tylko całego obszaru. I dlatego tu jest potrzebna duża współpraca, komunikacja i promocja innych obszarów, które są ciekawe, a nie do końca może odkryte.
Dyrektor Andrzej Raj nie ukrywa, że rozpatrywane są także bardziej drastyczne rozwiązania.
Mamy problem Śnieżki, mamy problem Chojnika, mamy problem wodospadów, gdzie ta koncentracja przybiera już takie rozmiary, że zaczynamy się zastanawiać, czy nie zacząć wprowadzać jeszcze innych elementów. W tym roku maksymalna ilość wejść w ciągu jednego dnia na Śnieżkę przekroczyła 11 tysięcy. Być może, na razie nie, na pewno nie w tym roku, ale być może, że w przyszłości będziemy musieli wspólnie z naszymi partnerami ze strony czeskiej zastanowić się nad limitowaniem wejść na Śnieżkę. Tak jak jest na Giewont w Tatrach, czy w innych obszarach, czy na przykład na Sokolice, czy Trzy Korony. Tam jedni czekają, aż inni zejdą, dopiero następna grupa może wejść.
Wszystkie pomysły są obecnie brane pod uwagę. Pytanie nie czy, a kiedy i jakie zostaną zastosowane. Po serwisie informacyjnym zapraszam Państwa na całą rozmowę z dyrektorem Karkonoskiego Parku Narodowego. 2020 rok, a przede wszystkim 2021 ma upłynąć w Termach Cieplickich pod znakiem kilku inwestycji. Planowana jest rozbudowa basenów zewnętrznych, budowa wodnego placu dla dzieci i przebudowa budynku po byłym przedszkolu. Sporo będzie się działo w Termach Cieplickich, jeśli chodzi o inwestycje. W planach jest realizacja kilku zadań.
W tej chwili już rozpoczęliśmy procedurę, bo niestety taka jest. Wystąpiliśmy o mapy do celów projektowych, no i chcemy, taki mamy założenie, żeby budowę tego wodnego placu rozpocząć w tym roku po zamknięciu tego sezonu zewnętrznego, czyli gdzieś od września i na przełomie roku 2020-2021 oddać to już do eksploatacji w następnym sezonie. Natomiast jeżeli chodzi o budynek, to mamy taki ambitny plan, żeby przygotować dokumentację. No jak będziemy mieć dokumentację, to wtedy rozpisać ewentualnie przetarg na realizację, jak gdyby modernizację budynku fabrykanta.
Tak jak to pan prezes powiedział, co roku będą termy rozbudowywane. Teraz będzie dobudowany taki mały basen dla dzieci, przede wszystkim taki park wodny dla dzieci, później skoncentrowanie się na budynku po byłym przedszkolu i budowa basenu, dodatkowego basenu zewnętrznego i także z roku na rok systematycznie będziemy starali się rozwijać termy.
Jednak zmiany w Termach Cieplickich nie obejmują tylko działań inwestycyjnych.
W tym roku też teraz 9-10 zmieniamy system też dostępu do szafek. Będzie to taki system scentralizowany, będą panele, bo tak jak widać przez te 5 lat pomysł, żeby każda szafka była indywidualnie otwierana, no tak powiem szczerze, nie spełnia oczekiwań naszych klientów, także to będzie bardziej, tak mówiąc, przyjazne dla klientów. Wchodzę do pomieszczenia szatni, do przebieralni, dotykam panelu, wiem, która szafka otwiera się, zamyka.
Władze Term Cieplickich już zapowiedziały chęć rozbudowy gastronomii zewnętrznej. Najprawdopodobniej uda się ją przeprowadzić jeszcze przed rozpoczęciem najbliższego sezonu letniego. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.